Dzień dobry wieczór, zapraszam na program na jutrzejszy dzień. 7:00 powitanie. 7:30 program rozrywkowy Jak wysadzić się granatem. 8:30 agroturystyka i cykl reportaży Jebanie na siani. 10:00 podejmij decyzję, woda czy marycha. 11:30 5, 10, 15 magazyn emerytów. 12:00 film dla całej rodziny, naćpajmy się razem. 13:20 z cyklu Łamigłówki dla rolników, jak snopowiązałką paść krowy. 14:00 program dla kobiet, które chcą schudnąć, zdechnij z głodu. 15:10 rozpoznaj kolory, teleturniej dla daltonistów. 15:40 szachy moje życie, Janusz Ślimak. 16:30 wielkie budowle, toj toj. 17:20 zawody w podnoszeniu ciężarów do 1 kg. 17:50 program dla sprytnych, jak przez spodnie zrobić loda. 18:10 język angielski, wersja dla tumanów. 18:40 z cyklu Zrób to sam, jak lodówkę przerobić na motor. 19:00 wieczorynka, pijana myszka. 19:30 wiadomości, a w nich kto ukradł Atlantydę, zwędził zapałki z kiosku ruchu i zwalił konia na rynku. 21:00 koncert muzyki disco polo, Jan Sebastian Bach. 22:20 horror produkcji czeskiej, Zabójcze knedliki. 23:30 kabaretowy klub dwójki, część pierwsza, obrady Sejmu. 23:50 spierdalać spać, orędzie prezydenta.